Siema, jestem masterblacha, a ze mną jest.
Wiosa po P L. Idę do wyra.
E, Po co ci do wyra, cieciu kartoflany? No i co? No i oto jest nasz gotowy domek.
No bo czas na fop.
Zamknij ryja. To może taki nie jest duży, jak miał opowiadać, ale na razie wystarczy, kiedy się czasie lepszy.
Tu będzie willa, spokojnie wyspy.
Nie będę pokazywał, jak go budowałem, bo to wkurzające było, padanie cały czas. No i przede wszystkim się w filmiku to nie zmieściło. No i co? W tym odcinku pójdziemy się przygotować na jakąś podróż. Więc zwy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Przeczułam, że ten odcinek będziemy musieli podzielić na części. Bo tak zwiedzić Keja to się nie da tak szybko. Co nie, Dominiku?
Si, Mateuszu.
Nie, być pojechał zaraz. Nie będę przy ludziach. Jeszcze byś się powiesił z żalu.
No właśnie, suchary zostaw na fi- familiadę.
Jeszcze byś się powiesił z żalu. Miałby na sumieniu...
Szlachta się nie wiesza.
Miałby na sumieniu jednego debila więcej. Wow. Mam nadzieję, że to jest ten, co widziałem, jak się czanki mi nie załadowały.
O.
No bo to był, tamten był zarąbisty.
No, pełen lawy. Super. Rzeczywiście. Można pogratulować.
No, nie lawy, tylko może...
Czego?
Było takie pomieszczenie, aby tam mogły się takie wielkie, że mogłoby się tam slimy respić, kurwa. Szkielet, nie strasz mnie.
Ty, cię po lesie.
Dobra. To ty doniu kopiesz, a ja patrzę.
Co?
To ty doniu kopiesz, a ja patrzę.
Si.
Żeby mnie ci zaraz nie postał, chłopie.
Nie, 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 nie.
Boś się zesikał z bólu.
No, zasikać bym mógł się w tym momencie.
Really?
Kurde!
Zadław się, zadław, kurde.
Zamknij ryja!
Wiesz po kule, kurde.
Sorry, twoja igła mi się wbiła w gardło.
Ty, tutaj po kutasie się nie jeździ, kurde. Będę się cwelił w szkole.
Mhm.
I kolega, który chce mnie już hejcić, kurde, szmatę jedną.
Ale wiesz co? Teraz największy hejt. On jest rudy.
No.
Wiesz, ja bym powiedział ten kawał. Taki o rudym. Ale to wiesz.
I Maria by...
Ale nie chcę... Ale, ale nie chcę, wiesz, obrażać, nie?
I Maria by na nim testowali bomby atomowe, sy?
Takie to.
Kurde.
Słuchaj, wiesz czego nie mogę pojąć? Jak można iść i sobie wbić gałąź w oko?
Czego?
No ja pierdzielę, fail nad failem.
No to co on kurde ma takiego zera, że wiesz. Do tyłu patrzał i wiesz, nie zwrócił uwagi.
A. Ty, ale zauważyłem, może podglądać na teście.
No. O, jest.
Mistrzu ściągi.
No, znalazłem drugie wyjście. Dobra, nie jedźmy po nim, bo mi go szkoda. Jak to obejrzy, to zaraz będzie łapka w dół.
Może sobie tę łapkę w dupę wsadzi, wiesz?
Ja nie powiem, jak on się nazywa.
O, bo to żal dupę ściska. Jednym słowem.
Mam tak na drugie, a ja mam na drugie Kasper. Więc nie powiem, jak on się nazywa.
A pierdolę.
Pozdra- pozdrawiamy cię, całuski ci ślemy.
Mati, co za... Chyba ty. Ja się do niego nie przyznaję.
Żebyś się powiesił, szmat.
<laughs> Pierdolę.
Kurde, ale, ale dice Kasperka zjadoniu. Jedź po nim.
No, a propos. On chyba wkłada nogi do gara i krzyczy z boku.
Ej, to jest stary niemądry.
Ale do jego ryja podobne. Podobno do dupy.
<clears throat> O kurde. Takiego prawdziwka ma w gaciach, nie?
A pierdolę. I Mati.
E, co?
Mm, yy, mam system znowu.
No co ty, jesteśmy w, jesteśmy w K I, ale masz kejs.
O kurwa. O kurwa.
Pająk, bakieć pierdziele.
O kurwa. O, o.
Ile jeszcze razy przeklniesz, dzieciaku? Pytam się. No, widzicie, kurde, z kim ja się zadaję jakieś obibaki.
O. Ja nie powiem, kto się przebrał i w lesie za pedobiera.
No to nie ja.
Na szkolnej wycieczce. No nie, nie, nie.
Kiedy? Kiedy? Pytam się, kiedy?
Kiedy? Rok temu trochę.
A ja tego takiego nie pamiętam.
O kurwa.
Kuba. Kurwa, nie jest straszne.
Może byś tu zszedł.
A nie wiesz, gdzie ja jestem?
No jestem pod tobą i mam złoto.
A jestem nad tobą i mam żelazo.
A nieprawda. Ząbek jest nade mną.
<coughs>
Zrobię mu trolla. I zaraz leci. I... Ty, idiocie. Frajer rąbany.
dwudziesta pierwsza dwanaście. Dobra, podzielić się to na party.
Nie dzielimy.
Mm, tak, i co, widzisz takiego cave'a z piętnaście minut? czternaście i pół?
No a jak?
Bo jeszcze trzeba intro wkleić.
No a jak? Speedhacki w te sprawy, jedziemy.
No, no przyspieszę film.
I będziemy napierdalać.
Ty tak zawsze mówisz.
I będziemy kurczać po japońsku.
O kurwa. O kurwa. No się zrobiło.
Ech. Ja pierdzielę, gdzie ja jestem?
Wiesz.
I mieliśmy tak zwiedzać Skype'a tego razem, a do niej już zmyło.
To chyba ciebie je łopie.
Chyba ciebie.
Chyba ciebie.
To ja tu kameruję i ciebie zwiało.
Operator kamery się znalazł.
No.
Ja tu robiłem w Hollywoodzie, a ty co?
Tak.
Opierdzielasz się w pracy.
Chyba zaje... Chyba za dopowiadania. Co je doniu?
Idź ćwicz kegla.
Ty szkielety śpią, kurwa. No dawaj do klaty.
Ze szkieletem?
O kurwa, ile ich tu jest?
Aha.
Ty, ich są trzydzieści chyba.
No cię tak.
Ty, jak nie zajmą, to stracimy. Ty, ile ich tu jest?
Staram się go, moi towarzysze. Ja wiem.
Gratuluję ci. Właśnie po to byłeś mi potrzebny.
No co? Ty, moja wina?
No i straciliśmy wszystko.
Moja wina?
No, twoje łóżko zostało usunięte, dzięki Doniu.
Co? Ej Mati, ty dedłeś przy mnie. Chodź, szybko tepnij się.
Gdzie przy tobie?
No, tepnij się, ty dostał.
Moje itemy, zostaw to dziadu!
No tak, nie bije.
Gita. Jesteś mi niepotrzebny.
Kurwa się. Ale, o, expik dla mnie. jedenasty level. Chciałem się pochwalić widzom.
No.
Ile mamy ich.
A ja takie no...
Kasperka A K, rudego pitola.
Nie, już się chłopie teraz...
Rudy łoniak.
Jak się teraz obrazi.
<laughs> Niech się obraża.
Kasper, pozdrów mamę.
Mati przyjdzie.
No. Y, powiedz, że zawsze ją kochałem.
O, powiedz, że dobre konfitury robi.
No.
Ty, Mati.
E, co do nią?
O kurde, dobra.
No co tutaj tych zombiaków, jakiś monster tutaj spawner?
No chyba tak, wiesz? Ha, come here! Come on, bitch.
O, ale mam lawę. A ty do niczego surowca nie zbiera.
Ej, a, żadne było. Ty chcesz? To już pochodni nie mam. I dupa! Masz pochodnie?
<clears throat> Mam. A jak to powiedziesz, że ci dam?
Ja.
Hmm, to się mylisz.
Nie, nie mylę się.
Mylisz się. A masz patyki?
Nie mylę. Jak ustrzelę zombiaka, to się nie mylę. Ustrzeliłem.
No ale ja tego nie widziałem, to wiesz.
O kurde! Mati! Zombie! Ja
Juhu!
Już cię rąbany. No teraz mi pomóż, zombiak od tyłu, od góry. Nie zabieraj moich rzeczy.
Jak ja nie jestem koło twoich rzeczy. Ja nie wiem, gdzie, gdzie są twoje rzeczy.
No gdzie? A czemu słyszałem tak jakby ten, jakbyś...
Bo ja kopię węgiel.
No, koło mnie gdzieś, tepnij.
No to tepłem cię do ciebie, do, do ciebie do mnie.
No to tepnij.
Tepłem cię przed chwilą.
Kłamiesz, jestem w domciu, w papie w łóżku. Trochę na poście. Słyszałem gdzieś, gdzieś tu fapisz.
Przecież cię tepłem przed chwilą.
Tak wiem, ale gdzieś tu przy mnie byłeś.
Chyba w dupie.
Mati. O. Moje rzeczy.
Gdzieś są moje.
Tych... Znaczy no. Bardzo dobry człowiek.
To ja mam władzę nad Minecraft. O, exp. O, piąty level.
O, super. Biję go grzybem. Bez skojarzeń, oczywiście.
Z boczek.
Wiesz, to dziwne, żeby grzybem zadawać damage'a.
O, złoto.
No to ja też już tym.
Zombiak.
Masz małego. Wiesz co?
Ja myślałem, że teraz zombiaków będą dropać tylko miecz, a tu widzę, że dropią nawet sztabkę żelaza. Znaczy no, wolałbym miecz.
Dobrze, nie?
Wolałbym osobiście miecz, ale...
Wolałbym